Na kolano z tej strony Sasza i będziemy grać w owocki i warzywa. Tak, no to musimy tu składać, żeby wygrać tą grę. I musimy zdobyć, nie jest pokazane, a musimy coś zdobyć. Chyba arbuzik. Proszę, nie. Zrobiłem mały taki błąd. O. No, nie ukrywam, ale jest błąd. Tak. Co musimy zrobić? O tak zrobimy. Cyk. Cyk. Tak. Nie, poleciało w inną stronę. Jest przypał. O, teraz mamy bananika. Dalej będzie cytryna. Nie. O. O, mamy bananika. Cyk. Mamy gruszkę. Tu będziemy... O. Musimy coś z bananikiem połączyć. Nie. Jest przypał. Przypał jest. Tak. Robimy se tak. O. I łączymy te dwie rzeczy. I mamy... Gdzie jest pan? Nie. Jest mały przypał. Musimy posunąć gruszkę. O. O, i mamy już postęp. Już mamy jabłuszko. Więc już mamy wygraną w kieszeni. Nie, nie w kieszeni mamy. Tak. Ale nie poddajemy się.
O. I to łączymy. Cyk. Tak. Musimy te dwie rzeczy połączyć. O. Teraz co musimy zrobić? To chyba połączymy. No trochę jest błąd. Tak. Gdzie tu najlepiej dać? Chyba tu. O. Jest, ale ugraliśmy to. Biedna borówka. <laughs> Tak, no to już mamy dużo, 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 dużo rzeczy. Tak. Teraz klikamy sobie tu. O! I to chyba się połączy. Patrzcie, milimetr. Jest. Chyba nie jest. Jest przypał. O! Już mamy progres. O! Cyk. No chyba nie... Musimy to dobrze układać. A ja to źle układam. Cyk. Cyk. Trochę jest przypał. Nie ukrywam. Ale tu brakuje. Nie. Cyk. O. Ej. Jest, mamy ananasik. Dobrze jest. A ten se śpi. <laughs> Patrzcie. Bierzemy se tak. Ej, ananasik wszystko zakrywa.
Ananasikowi za dobrze jest. Musimy to zmienić. Tak. Jak to musimy połączyć? Chyba tak. O. Nie, ale zrobiliśmy błąd. Wow. Nawet nam pisze odznaka. Tak. Tak, no to już prawie to mamy. Więc musimy to dobrze, dobrze robić. Ale ta borówka jest Co to jest? Mam pytanko. To jest chyba cebula. Cebula jest za duża. Cyk. Tu chyba będziemy układ... Nie, co ja zrobiłem? O. No już jest dobrze. Dobrze jest. Cyk. No to już prawie mamy wygraną w kieszeni. Prawie w kieszeni. I to prawie może wszystko zmienić. Tak. No to bierzemy sobie tutaj. Posuń. Już mam pomysł. O, tutaj kładziemy to. Tutaj sobie kładziemy to. Potem tu kładziemy to. O! I o to mi chodziło. Potem tak robimy. O. I jest mały przypał. Przypał jest. Mam dla was zadanie. Musicie zgadnąć, co będzie ostatni warzyw. Jaki będzie ostatni. Ja zgaduję, że arbuz, więc napiszę w komentarzu arbuz, a wy napiszcie, co myślicie.
Tak. Wow, już mamy tą, jak to się nazywa, jabłko. Jabłko. Jabłuszko. Patrzcie, tu jest milimetr. Mały jest przypał. Tak. No co ja zrobiłem? Mamy mały przypał. Musimy to mądrze układać. Bardzo mądrze. No to chyba bierzemy sobie tutaj. O. Tak, chyba tutaj. Tutaj. O. Nie wiem. Chyba nie wygramy. Tu jest bardzo dużo miejsca. Cyk. Jest. Cyk. Jest. Mamy dwa jabłka. No to już. Kontynuuj. Aha. No to już jest git. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!